Ogólnie gram sobie w Tower of Hell. Tak, taki luźny odcineczek. Jak sobie opowiadamy, czy co, sobie opowiadam wam, czy coś. E, ogólnie e, w ogóle dziękuję, że ten filmik z Rivalsów, e, gdzie nawet przybyły mi dwa, dwa suby. E, to w ogóle jest też hit, że ja od takiego dawna, dosłownie chyba od miesiąca nie nagrywałem, bo miałem przerwę, bo jakoś mi się jakby nie chciało czy coś. I nagle przychodzą jacyś osoby, dwie osoby, e, dosłownie, którzy dają mi suba, nie? To jest takie, wiecie, to jest takie dla mnie fajne, no bo y, to jest dla mnie fajne, no bo w tak, po takiej długiej przerwie ktoś mi, ktoś, nie wiem, w ogóle daje mi suba za nic, tak dosłownie, ja tylko gram. Nie wiem, naprawdę dziękuję. W ogóle te osoby, które mnie już od dawna obserwu- obserwują, y, ten, subują, no to to już też w ogóle jest hit. W ogóle jedna moja koleżanka, chyba trzy nawet, jedna, nie wiem, lub dwie, mnie w ogóle też subskrybują i one to, oni mówią, że jestem niby y, ich ulubionym youtuberem, no nie powiedziałbym. Jakby, nie wiem, pod jakim względem to oni biorą, że pod takim, że ze szkoły i że w szkole mają youtubera, wiecie, nie? Czy coś, który dosyć jest mało popularny, no bo jestem mało popularny, dziesięć subów to jakoś nie jest jakoś dużo w porównaniu tam do tych pięćdziesięciu, co miałem kiedyś, ale tak to to wiesz, cie, wiecie, nie wiesz. Yy, no, więc no. Ogólnie, no, bym chciał tylko powiedzieć jeszcze, że yy, ten, yy, <clears throat> yy, że w ogóle dwa filmy mają prawa autorskie i nie wiem za co. Ja chyba teraz będę, muszę wyciszać muzyczkę w tle, bo to ma prawa autorskie, rozumiecie? Prawa autorskie. Więc to jest dla mnie nie, nie do porozumienia. Czemu to ma prawa autorskie? Dosłownie jak to jest przeznaczone, żeby z tego nagrywać. Też było nawet napisane w opisie, że w tej grze, oczywiście nie w moim, nie na, na moim filmie, tylko po prostu tam było napisane, że gra przeznaczona i muzyka do nagrywania, tak szczerze, ale nie wiem. Okej. Sorry, ale brat do mnie dzwonił.
No więc yy, chciałem tylko no, no i tyle z jakiejś mojej wypowiedzi, ale oczywiście to nie jest koniec filmu, nie? Yy, no. Ogólnie może zrobię serię też z yy, tego, yy, wiecie, z nagrywania, nagrywania tych filmików takich, wiecie, że na przykład komentuję filmik, jakby komentuję paradokument na przykład, na przykład, czy coś. Wiecie. Dobra. No więc yy, i ogólnie teraz y, z takim, pamiętacie tego Krinox, Krinoxa? No to już z nim nie będzie jakoś filmów, bo on już nie chce ze mną jakoś nagrywać. Nie, że się pokłóciliśmy czy coś, tylko po prostu nie, nie chce już y, nagrywać ze mną. Bo nie wiem, no dla niego to nie jest. Nie wiem, no po prostu już mu się to znudziło. Z, taki, bo pewnie, nie wiem dlaczego, ale na pewno będę z Matixem. Ja, jak widać, w ogóle zmieniłem nazwę z... O Jezu, czekajcie, muszę się jakoś ogarnąć. Yy, zmieniłem nazwę z, ra... z Pan Kradacz, to w ogóle jeszcze to miało powalone jakieś nazwę. Nazwy. Nie! Ten klocek nie utrzymał. Y, no i ten. No i ogólnie. No. I jeszcze chciałem powiedzieć, że te filmy może czasem mogą być czasem przerwy, bo albo mi się nie chce, albo się źle czuję, czy coś, albo wiecie. No to już jakieś nie jest dla mnie ten, tego jest takiego, wiecie, że jakoś fajne czy coś. Jakby no fajnie się to robi dla was, to nie jest jakoś trudna praca, to tylko nagrywasz, grasz, grasz i nagrywasz i, i wstawiasz. Ja jakby, no i jeszcze montowanie, no ale ja tam nie montuję, rzadko co montuję, w ogóle praktycznie mon- nie montuję, bo ja chyba tylko czasami poprawiam jakość. To tyle. Bo no jak jestem póki co jeszcze mały, takim twórcą, to wiecie, to, to jeszcze się tak dużo nie ogarnia, nie? Jakby ja już ogarniam trochę dużo, nie? Tylko że no, wiecie.
Nie wiem, czemu ja cały czas to wiecie, wiecie, wiecie mówię, ale no, wiecie. <laughs> E, No. Um, no i co tu do gadania? <clears throat> Jakby taki luźny też w ogóle filmik, że nie ma co. Ogólnie jakbyście się pytali, co to jest za o, co to jest za kotek, to to jest ten, kto z- może znacie tą aplikację, że to jest Bongo Cat i o, i on po prostu to jakby pokazuje mi kliki i jak ja ten, jak ja kliknę, no to czyli, że ja coś robię na klawiaturze czy coś, wiecie, nie? To, to bym chciał usunąć. Nie? I jakby to jestem ja. To ja też w ogóle wychwytuję moją kamerkę i to jakby przełożyłem. O, tu będę teraz. O. Jakby no to trzeba w ustawieniach porobić i ogólnie kupiłem sobie wczoraj gierkę na Steamie. E, jakby to jest takie Wallpaper Energy, czy tam jakoś tak. E, szczerze nie polecam jej. No, chciałem ją mega, ale jak ją kupiłem, to jakoś się już jej nie opłaca i ją sprzedałem, wiecie, nie? No i e, teraz chyba kupuję, kupię sobie chyba FNAFa i będzie odcinek z FNAFa Unity Custom Night. E, w sumie albo, albo po prostu będzie e, ten, po prostu, wiecie, po prostu, <clears throat> po prostu zwykły Freddy lub dwójka, trójka lub czwórka, nie? To obojętnie mi, tak szczerze. Mm, jeszcze się tam pooglądam jakieś te, jak włączyć komentarze, bo i żebyście mogli pisać, ale pewnie będzie wtedy sporo, sporo i to sporo hejtu, jak włączę te komentarze, więc nie wiem, nie wiem, czy je włączę, czy nie. Jeszcze nie wiem, no. Więc no. <clears throat> No i co jeszcze do powiedzenia? No to jest wszystko chyba z tych takich jednych z ważniejszych informacji. Jakby to nie była jakaś ważna ta, o tym Steamie, yy, ale no.
To co więcej? No chyba kończę już ten odcinek, no bo co, no dziewięć minut trwa, no niby to jakoś nie jest dużo, ale wiesz, zawsze ten coś, nie? Będzie. Teraz ogólnie chciałem z Fortnite'a zrobić, ale nie, bo jest jakiś update świąteczny. <clears throat> No i no. Jest jakiś update świąteczny i teraz nie ma serwerów i no. Chciałem akurat teraz zrobić tylko ten odcinek, o którym wam mówiłem. No, ale chyba o trzynastej są serwery jakoś. Więc no. I ogólnie polecam też subskrybować. Jakby nie zmuszam was do subskrybowania. Mnie oczywiście też, by było mi miło, ale już pewnie ty, wszyscy, co mnie oglądają, to mnie... E, ja! To mnie ten... To mnie subskrybują. E, ale możecie lajka zostawić czy coś. No i ten. I... Ten. Jak to się nazywa? I a, no i jeszcze Rafixmatix, ale zmienię trochę, zmienię tą nazwę, bo to Rafix to już nie jest aktualne. On tam nie wiem, jaką będzie miał nazwę. Taką chce, to niech se taką ma. Ja będę miał Lox, Lo, Lolox, Lolox, Lolx. Nie wiem jeszcze, jak tam sobie napiszę. Tak szczerze. Co ja mam tu zrobić? A. Kurde, nie gram, to przysięgam. Dobra, to na tyle. Nara!